15. Na wieść o tej, jak ją nazwano, zdradzie Ludwiki Karoliny zapanowało naprzód w Warszawie osłupienie, a potem wybuchnął gniew. Nie chciano zrazu wierzyć tej wieści, ale ją niebawem ustnie potwierdził przybyły z Berlina Bieliński. Opowiadał rzeczy niesłychane. Tego dnia, w którym odbył się ślub tajemny margrabiny z księciem Karolem w mieszkaniu posła cesarskiego, powróciła ona późno w nocy do zamku, kędy na nią oczekiwali Bieliński i poseł francuski margrabia de Gravel, który przedtem na próżno szturmował do domu hrabiego Sternberga. Pomimo spóźnionej pory przyjęła ich margrabina bez trudności i bardzo wesoła, śmiejąc się i żartując, wyszydzała ich przypuszczenia zgoła dziecinnymi je mieniąc. Zuchwale przeczyła wszystkiemu. Po cóż, mówiła, miałabym czynić to tajemnie, co jawnie uczynić bym mogła. Elektor wprawdzie gorąco życzy sobie mego związku z królewicem Jakubem, ale przymusu chyba by nie wywarł. A przecież pan Bieliński żądał i otrzymał rękojmię. Skrypt mój. Zaśmiała się głośno. Szaloną przecież nie jestem, aby tak bez powodu darowywać dobra swoje Rzeczypospolitej. Posłowie wyszli z tego posłuchania zachwiani, ale Bieliński nie zaspał sprawy i tejże jeszcze nocy za pośrednictwem dworzan swoich, którzy mieli bliskie stosunki z dworzanami hrabiego Sternberga, dowiedział się szczegółowo o wszystkiem. Po ślubie odbył się wspaniały obiad, na którym była księżna hanowerska ze swym dworem, małżonki obu posłów cesarskich i wiele innych zaufanych osób. Po obiedzie margrabina głośno oświadczyła, że pragnie ze swym nowo zaślubionym małżonkiem pozostać sam na sam i ująwszy go za rękę, śmiejąc się wesoło, prowadziła do dalszej komnaty. Księżna hanowerska chciała jej w tem przeszkodzić, ale ona oświadczyła, że taka jest jej niezłomna wola. Lęka się bowiem, żeby potem nie czyniono starań celem unieważnienia tajemnie zawartego, a niedokonanego małżeństwa. I zarzucając oba ramiona na szyję księciu Karolowi, dodała wśród pocałunków: do niego należę, jego miłuję i nawet tej myśli nie znoszę, aby mnie z nim cokolwiek, prócz śmierci, rozdzielić mogło. Mając te wszystkie szczegóły, Gravel z Bielińskim udali się nazajutrz ponownie do elektora, który zrazu wierzyć temu nie chciał, a potem udał gniew wielki. Wysłał do margrabiny księcia Anhalt z Chwałkowskim i dwoma jeszcze ministrami, aby zażądali od margrabiny wyjaśnień, ale ona oświadczyła, że jeno samemu elektorowi dać je może w poufnej rozmowie. Rozmowa ta nie trwała długo, a Fryderyk wyszedł wkrótce z komnat margrabiny płonący oburzeniem.
To rzecz niesłychana, wołał. Przyznała się zuchwale do wszystkiego. Ja zaś oświadczyłem, że znać jej nie chcę i rozkazuję, aby natychmiast zamek elektorski opuściła. Ona zaś na to, że niczego więcej nie pragnie i że w Heidelbergu przy boku umiłowanego małżonka będzie jej lepiej. Niewdzięczna, niegodna. Wymachiwał rękoma i biegał oburzony po komnacie. Wyjeżdżam niezwłocznie do Köpenick, widzieć ich nie chcę, to po prostu zbrodnia. Zwrócił się szybko do Bielińskiego. Dziś jeszcze, dodał, wyślę nadzwyczajnego posła do Warszawy, iżby jego królewskiej mości, najjaśniejszej królowej oraz królewicowi wyraził w moim imieniu żal mój i ubolewanie. A obu waszmościów obliguję, iżbyście jako naoczni świadkowie u dworów waszych stwierdzili, iż to wszystko spadło na mnie jak grom i wstrząsnęło do głębi. Mówić z oburzenia nie mogę. Posłowie w milczeniu opuścili elektorską komnatę, a wnet po ich wyjściu zmieniło się wszystko. Wyraz oburzenia znikł z twarzy elektora, na ustach zaigrał uśmiech. Zwolna przechadzał się po komnacie, mrucząc: no, no, no. Wtem drzwi uchyliły się z lekka i ukazała się w nich rozpromieniona, uśmiechnięta twarz Ludwiki. Ujrzawszy elektora samego, wbiegła żywo i kładąc głowę na ramieniu Fryderyka, łasząc się jak kotka, rzekła: czy to naprawdę wasza elektorska mość gniewasz się na mnie? Wszak chyba nie za to, żem skierowała gniew najjaśniejszego króla polskiego od was na siebie. Elektor odwracał głowę, aby się nie roześmiać. Zaiste, odparł, szalona z ciebie głowa. A teraz co? Będą kłopoty, będą. A skrypt twój, dany królewicowi sub damnis terrestribus? Żartujecie chyba, zawołała. Na to potrzeba uchwały Sejmu. Chwałkowski to wie, a Sejm może w razie potrzeby nie dojść. Zresztą w ostateczności Sapiehowie siłą zbrojną moich dóbr strzec będą, tak przyrzekli. Trzeba, ciągnął dalej Fryderyk, złożyć poręczenie, że ani ja, ani książę Karol, ani nikt z domu naszego współubiegać się z królewicem Jakubem o koronę polską nie będzie. Księżna ciągle się śmiała. Współubiegać się nie będzie, zwłaszcza jawnie, ale wybrany być może. Elektor spojrzał na nią nieledwie z przestrachem i chciał coś rzec, gdy wtem silny turkot ozwał się na dziedzińcu. Książę Karol! Zawołała Ludwika, klaszcząc w dłonie. Fryderyk podbiegł do okna. Przed zamek zajeżdżała wspaniała, poszustna karoca palatyna. Nie chcę, nie mogę go widzieć, zawołał elektor. Każ mu powiedzieć przez szambelana, że nie przyjmuje.
Ludwika pochyliła głowę i spod czoła, spoglądając rozpromienionym wzrokiem na Fryderyka, odrzekła, tłumiąc śmiech. A może tym szambelanem mogę być ja? Może wasza elektorska mość zezwolić raczy, abym jego wysokość księcia Neuburskiego do mieszkania dla większej pewności i bezpieczeństwa sama odwiozła. Elektor ręką machnął. Teraz wszystko jedno, rzekł. Zabierzcie z sobą i tę Szczenicką, niech mi się tu nie plącze. Ludwika podniosła twarz nagle spochmurniałą. Stalowe błyski zamigotały w jej oczach. I na heidelberskim dworze, rzekła tonem twardym, ona plątać się nie będzie. Nadto miłuje królewica Jakuba, intryg polskich nam nie trzeba. Szczenicka wraca z bratem. Wyraz najwyższej pogardy odbił się w spojrzeniu elektora. Bezczelna, wyszeptał za odchodzącą śpiesznie Ludwiką. Tegoż dnia wyjechał kurfirst do Köpenick, nazajutrz zaś wyruszył do Wiednia i Heidelbergu książę Karol z małżonką. Łyszczyński z rozżaloną i we łzach tonącą Maruchną podążył na Litwę.